Cześć, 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 cześć. Wiecie, czasami się zastanawiam, w sumie nawet często się zastanawiam, czy ja dojdę do takiego etapu w swoim życiu, że będę coś robił na spokojnie. Ciągle jestem w biegu, z roku na rok chciałbym mieć coraz więcej czasu dla siebie, a mam go w tym momencie coraz mniej, bo wiecznie coś, wiecznie coś, wiecznie coś. Jadę na akupunkturę do Wadowic. To też jest temat na inny odcinek, tak naprawdę. Opowiem Wam o tym bardzo chętnie, ponieważ ja nigdy nie wierzyłem w taką metodę również terapii, bo to jest terapia, a że po prostu mam dość poważne schorzenia od pracy, od tego, że pracuję wiele lat za biurkiem, po prostu już traciłem siłę. Ale inny odcinek. Jadę Alpiną B3 GT3. Generalnie miałem zrobić odcinek o B3 G20 mojej żonki, czyli kontynuację odcinka 000, który nagrałem w tamtym tygodniu i skleiłem po amatorsku. Ale przez to, że brałem udział w niedzielę z moją ekipą z firmy w Motorkiestrze Kraków, postanowiłem, że może akurat wezmę tą Alpinę i przejadę się nią do Wadowic i opowiem kilka słów o tym modelu. A więc jest to Alpina B3 GT3 na bazie, na karoserii z BMW E92, a na bazie Alpiny B3 S. S, dlaczego S? Dlatego, że jest to wersja po liftingu. Alpina stworzyła ten model B3 GT3 tak naprawdę na ukoronowanie swoich osiągnięć rajdowych i tutaj na przykład okleina mojej B3 tej Alpiny nawiązuje, jest taka sama jak okleina na B6 GT3, które między innymi brały udział w 24-godzinnym wyścigu na Nürburgring. Nürburgring. Sorry, zawsze mi się to myli. Ja często mówię Nürburgring po prostu dla mnie i nie gniewajcie się, bo na pewno będę często używał to słowo, tym bardziej, że w kwietniu szykuję dla Was coś fajnego i myślę, że zaimponuję tutaj taką fajną rzeczą, którą sobie wymyśliłem. Jak będę miał oczywiście czas. Natomiast co o tym samochodzie mogę powiedzieć? Z zewnątrz go ogram i to też jest, nie jest materiał na jeden odcinek. Choćby nawet z tego względu, że chciałbym Wam nagrać coś z toru, jak ten samochód się zachowuje, ale tak z grubsza. 408 koni, uwaga, tu jest całkiem inna charakterystyka niż Alpiny B3S, ponieważ tutaj charakterystyka oprogramowania silnika jest zestrojona stricte na tor. Ten samochód ma zawieszenie KW. No i co? No, jeździ bardzo fajnie. To jest moja ulubienica.
Ale zaraz, Wojtek, ale wszystkie są twoje ulubienice. No dobra, są mniejsze i większe ulubienice. To jest moja ulubienica tak naprawdę tylko i wyłącznie na tor. No ale jak na tor, jak przecież mi jej szkoda i w ogóle ciekawe jest to, że ze mnie jest w ogóle kurwa tak zajebisty kierowca rajdowy, że zrobiłem takie dwa pokazowe kółka na Wośpie w niedzielę i słuchajcie, mam założone nowe Michelinki. I wiecie o tym, że ja jej tak naprawdę w ogóle nie odkleiłem, więc no pokaz był niesamowity. Kurwa, zajebiście Wojtek, tak? Nawet nie odkleiłeś porządnie tej Alpiny, bo nie mam na tyle umiejętności, żeby, wiecie. Natomiast M2, no to tak, tam dobrze się działo, ale no mimo wszystko szkoda mi tego samochodu. Może wartość tego auta nie jest jakoś nie wiadomo jak kosmiczna, bo te samochody nie osiągają jeszcze ceny. No powiedzmy, że no można liczyć pod pół bani takie naprawdę fajne rodzynki z niskim przebiegiem, no nie? Ale no to nie jest, wiecie, jakiś tam milion złotych, chociaż przyjmijmy, że ten samochód, mój konkretny egzemplarz kosztuje 400 tysięcy złotych, no to też nie jest mało, no po prostu szkoda mi jej. Fajnie ją pokazać, chcę ją pokazywać coraz więcej, tym bardziej, że bardzo mało osób wie w ogóle na temat tego samochodu. O Fiacik się tutaj, Abarth. Nie jeździmy, kolego, bo jesteśmy w terenie zabudowanym, 60 nie więcej. Jeździmy ostrożnie i promujemy ostrożną jazdę. Więc no nagadałem się i nic konkretnego nie powiedziałem, oprócz tego, że ma zawieszenie KW, jest zajebiście zastrojona i można tym samochodem po prostu nieźle pozamiatać i tak naprawdę Wojtek nie potrafił tego samochodu dobrze w niedzielę odkleić na kostce brukowej pod M1. Obiecuję, że nagram całkiem osobny, około 15-minutowy, postaram się nagrać odcinek tylko i wyłącznie skupiający się na tym samochodzie, a w tym momencie wrzucę... Kupiłem kamerę 360, za chwilę umieszczę ją na klapie i na szybie. No i zobaczymy jak to się ponagrywa. Będę jechał górą, do Tomic zjeżdżał, więc tam są fajne widoki. Zobaczymy, jak to w ogóle wszystko wyjdzie. Standardowo dajcie znać w komentarzach, zjedźcie mnie albo mnie pochwalcie, dajcie suby, nie dajcie subów. Trochę się wygadałem, miałem ochotę się wygadać i się wygadałem. Jadę po akupunkturę, powbijam sobie trochę igły, mam nadzieję, że się wyciszę, guziczki japońskie do uszu, te sprawy, a jak będę wracał, to może coś jeszcze wam dorzucę, coś wam jeszcze nagram. Sorry, jeżeli jestem chaotyczny. Buziaczki, pa pa! Jestem po akupunkturze. Moment, jeszcze mikrofony.
Działa, działa? Jest. Dobra. Jest. Jestem po akupunkturze. Jak będę się czuł, zobaczymy jutro, bo to nigdy nie działa od razu. Ale moja Patrycja to jest najlepsza specjalistka w tej dziedzinie. Słuchajcie, zamontowany sprzęt. Jest to kamera 360. Zobaczymy, jak to się wszystko nagra. Ustawiłem też kamerę, słuchaj, ta na licznik. No, co jest? Moment. Wideo jest. Jedziemy. Jedziemy do domu i zobaczymy, co mi z tych nagrań wyjdzie. Sorry, przedtem bardzo chaotycznie opowiadałem o kilku rzeczach. Natomiast może dopełnię mojej wypowiedzi na temat... A, jeszcze rękawiczki. Właśnie na temat wnętrza, chociażby następnym razem pokręcimy się wokół auta i pojeździmy coś bardziej. Trzy kolory. Czarna, biała, Alpina Blau 2. W tych kolorach można było kupić Alpinę B3 GT3 i zasłoną dopłatą okleina zielona, która jest na mojej Alpinie, na wzór okleiny z modelu B6 GT3. Jeżeli chodzi o wewnątrz, tutaj było, jeżeli można się tak wyrazić, okrojona możliwość konfiguracji. Można było wziąć albo zielone listwy i zielony środek lakierowany, bądź też alkantarowy, zamszowy, jak tam to nazwiemy, który mam właśnie ja w swojej Alpinie. Kierownica Alcantara, dlatego jeździmy tylko w rękawiczkach, aby się nie zniszczyła. I powiem Wam szczerze, że ktoś, kto użytkował ten samochód w Japonii, ponieważ to jest Japonka, ktoś, kto użytkował ten samochód w Japonii, bardzo dbał, bo dźwignia zmiany biegów oraz kierownica jest zachowana w super stanie, a ona się niszczy, tutaj te dwa elementy się niszczą najbardziej, ponieważ wiadoma sprawa, jeżeli mamy posmarowane ręce kremem, to za chwilę jest tak utłuszczona kierownica po prostu, że no jest nie do uratowania, musiałaby być po prostu wymieniona, no nie? Kubełki z logo Alpiny. Bardzo wygodne, jeżeli możemy oczywiście powiedzieć o fotelach sportowych, że są wygodne, a ja jestem strasznie zmanierowany, w sensie, że po prostu na przykład fotele karbonowe, które można mieć w opcji, a chyba nawet w tym momencie nie można mieć w opcji, bo wiem, że jakieś tam problemy były produkcyjne w M3, w M4, w M5, to dla mnie to jest po prostu tragedia.
Nigdy w życiu. Zresztą na moim etapie jazdy torowej, na jakiej jestem, to na pewno mi to nie grozi, abym musiał wybierać, czy będę musiał kupić takie fotele, czy nie. Bardzo fajne, są wygodne, jest ok. No po prostu to jest samochód sportowy, no jest twarda. Ja przywykłem do jazdy komfortowej, ja lubię jazdę komfortową, prawda? Więc generalnie można powiedzieć, że ta Alpina to jest taka... Pojeździć sobie oczywiście po torze, ale to nie jest w ogóle samochód na daily, więc to nawet się, słuchajcie, nie czarujmy, no nie? Więc przepraszam, kamera mi się przesuwa. Fajnie przejechać się i no i oczywiście niech cieszy kolekcja, niech cieszy kolekcja. Dobra. Tyle na dzisiaj. Ja milknę. Coś głosu z wewnątrz posłuchamy z kamerą na licznik. Jak będę jechał, zobaczymy, co się nagrało na kamerach 360. No i co? Papatki, piękne dzięki.